Cześć, witajcie na kanale ZenMuffin. Dzisiaj postanowiłam sobie przetestować produkty i jedzenie od Anny Lewandowskiej, ponieważ wróciła mi faza na gotowanie i to jest dobry moment, żeby nagrać ten film. Dlatego też weszłam na jej stronę, zakupiłam produkty i widziałam też, że jest tam sekcja blog, na której ona umieściła kilka przepisów, więc stwierdziłam, że spróbuję właśnie te produkty i też ugotuję jakieś jedno danie z jej bloga. Produkty już dojechały, więc teraz zabieram Was ze sobą i odbierzemy tę paczkę z paczkomatu. Przyniosę ją do domu. Zacznijmy sobie, słuchajcie, dzisiaj od testu kawy. To opakowanie, szczerze mówiąc, mi trochę przypomina, jakby tam był jakiś kosmetyk albo perfumy, ale jestem ciekawa, jak ta kawa smakuje, dlatego przygotuję dwie kawy. Jedna będzie ta, a druga będzie ta, którą robię sobie na co dzień. Podpiszę kubki, żebym potem wiedziała, która jest która, ale żebym nie wiedziała w trakcie degustacji, która jest która. W ogóle to chciałam powiedzieć, że cieszę się na ten film, dlatego że nie zamawiam już cateringu od początku tego roku, czy że sama gotuję więcej. Tak jakby no coś trzeba jeść, więc sobie gotuję. No, a po prostu dzięki temu, że dzisiaj sobie przetestuję te produkty i są też tam gotowe rozwiązania, między innymi właśnie jakieś ciasteczka, albo owsianki, albo te placki. Mam nadzieję, że dzięki temu odkryję jakieś nowe smaki i trochę sobie ułatwię gotowanie, więc trzymam kciuki za to całe mm, dzisiaj testowanie tych rzeczy, bo mam taką tendencję, że zacznę coś gotować i gotuję tą samą rzecz, nie wiem, dniami, tygodniami, a potem mi się przejada, już nie mogę na to patrzeć. I wylatuje mi czasami fajne danie, które po prostu mi się przejada i którego już więcej nie będę jeść. I to jest czasami takie, no, smutne. Hmm, dobra, pierwsza różnica, którą widzę, to to, że ta kawa po lewej ma dosyć taką ładną kremę, tą piankę. A jeśli chodzi o sam wygląd tej kawy, tej esencji, ta kawa po prawej zdaje się być taka bardziej przeźroczysta, nie wiem, czy to widać na nagraniu, a ta po lewej jest taka ciemniejsza, taka gęstsza. Chociaż jak teraz patrzę na tą piankę, to w sumie Tutaj wysokościowo jest jej tyle samo. No dobra, spróbujmy, która będzie lepsza. To jest taka, taka wiecie, bardziej gorzka, dobra, mocna kawa. Tutaj w tej kawie mniej się mi ta krema podoba. Mmm, inna, zupełnie inna. Ta mi się wydaje taka delikatniejsza. Hmm. Też dobra. Mam wrażenie, że w tej kawie wyczuwam bardziej jakieś owoce. Jest taka lżejsza, ale też nie jest kwaśna i to jest super. Uch, cieszę się. W sumie obie mi smakują. Ta mi chyba bardziej smakuje. No, mam wrażenie, że to jest taka, znaczy ta mi się bardziej kojarzy zdecydowanie z, z jakimś latem, ze słońcem, jest taka lekka. Hej. Tej kawie dam osiem punktów. Mimo wszystko jest to dobra kawa i podoba mi się tutaj ta krema. Jak się świeżo ją zrobi, to ta krema jest taka, wiecie, taka, tak smacznie wygląda. Tutaj bym dała punktów osiem i pół, dałabym dziewięć, bo ta mi bardziej smakuje, jest taka lżejsza i taka bardziej, no nie wiem, coś tutaj jest owocami wyczułam. Nie, ja nie wiem, czy tam, czy ta, w tej kawie są jakieś tam nuty owoców w składzie. <laughs> Może teraz w ogóle, nie wiem, wymyślam w ogóle, nie wiem, mu, moje kubki smakowe w ogóle źle wyczuwają kawę, ale ta jest taka właśnie taka lekka, bardziej orzeźwiająca. E, daję osiem i pół, dałabym dziewięć punktów, ale w tej krema była taka słaba, w sensie nie wyglądała tak apetycznie jak w tej kawie. Teraz po czasie, jak już zrobiłam degustację, widać, że tutaj jeszcze jest trochę tej pianki, tu już ta pianka jest tylko, wiecie, na obrzeżach tej kawy. No, ale ta kawa to jest generalnie ta, którą piję na co dzień, a ta kawa to jest od Anny Lewandowskiej. Ja w ogóle do kawy zakupiłam sobie te ciasteczka i jakież było moje zdziwienie. Nie wiem dlaczego, ale wyobraziłam sobie, że to wiecie, te cookies to będą takie duże, nie? A ja otwieram paczkę i patrzę, to są takie małe ciasteczka, takie tyci tyci, ale smaczne. Powiem szczerze, że dobrze wchodzą, są takie słodziutkie. Więc jak ktoś się zastanawia, czy kupić, to mogę powiedzieć. W sensie nie ma jakiejś rewelacji, ale na taką, powiedzmy, no zdrową przekąskę, ja wierzę, że tutaj ufam Ani, że robi tutaj, no ma dobry skład i robi dobre produkty, no to myślę, że spokojnie można sięgnąć i że to będzie pełnowartościowa przekąska. Jak już tak cisnę kofeinę, to stwierdziłam, że przetestuję sobie jeszcze energy drinka od Lewandowskiej. Ja osobiście bardzo lubię smak Red Bulla. Wiem, że to nie jest zdrowa opcja i wybieram w jakichś kryzysowych sytuacjach. I jak już muszę, to raczej piję kawę, ale jestem ciekawa tego energy drinku.
Smakuje jak taki gazowany soczek. Macie gazowaną wodę i dolewacie jakiegoś soku, wiecie, zagęszczonego. Trochę tak to smakuje. Nie jest jakieś bardzo słodkie, raczej takie kwaskowate, ale jak na energy drinka jest spoko, bo tak nie, wiecie, nie, nie czuć takiej chemii. Daję dziesięć na dziesięć. Dobra, przygotuję sobie teraz owsiankę, ale coś mam przeczucie, że to nie będzie wyglądać tak ładnie jak na zdjęciu, musicie mi wybaczyć. Pachnie trochę jak takie kaszki dla dzieci, Bobowita czy jakoś tak, już nie pamiętam jak one się nazywają. No dobra, to jemy i próbujemy, czy dobre. Pachnie ładnie, to jest fajne, że ona pachnie ładnie. Wygląda jak taka, no cóż, owsianka. Miło, że można tutaj wyczuć wiórki kokosowe i jest taka smerfna ta owsianka, jest taka śmiesznie niebieska, ale to jest za sprawą tej spiruliny, która się znajduje w składzie. Czas na zrobienie racuchów, których proszek wygląda tak. Ja chciałam w ogóle kupić proszek na ciasto brownie, ale niestety był niedostępny w sklepie. Tak się prezentuje ciasto jeszcze przed usmażeniem tych racuchów. Wygląda fajnie, jest takie gęste. Dobra, spróbujmy tych racuchów. Tutaj na opakowaniu jest napisane, że można podawać te racuchy z serkiem waniliowym i owocami, albo do surowego ciasta w ogóle można dodać kawałki bananów lub zetrzeć jabłko. Ja nie <laughs> zrobiłam żadnej z tych rzeczy, bo jestem po prostu ciekawa, jak samo ciasto smakuje. Ale szczerze mówiąc trochę się zawiodłam, jeżeli chodzi o czas robienia ich, bo jest tutaj mąka kokosowa i napisali, że mąka kokosowa nie lubi wysokiej temperatury, jeśli się nie mylę. Tak, nagrzej patelnię, ale nie za mocno. Racuchy z mąką kokosową nie lubią zbyt wysokiej temperatury. Więc jakoś tak yy, liczyłam po prostu, że wiecie, że to będzie szybka sprawa i te racuchy ogarnę, nie wiem, w piętnaście minut. A nie wiem, z pół godziny minęło, jak nie lepiej, więc no nie jest to aż tak szybka opcja, na jaką liczyłam, że będzie. Mm. Mają taki dziwny posmak proszku. Może ja tutaj coś, nie wiem, zawiniłam, ale... A, po prostu chyba tak może smakować ta mąka, na bazie której one są. A jestem po prostu nieprzyzwyczajona. Nie no, po którymś gryzie, jak już się przyzwyczaiłam do tej konsystencji, to są spoko. Co tutaj jestem zawiedziona tak naprawdę czasem ich przygotowania. No, ja, ja wydałam na całą paczkę niecałe siedemdziesiąt złotych.
Drogie były te przekąski faktycznie? Wow.
Ale no kupiłam dwa te energy drinki, kupiłam owsiankę, te racuchy, orzechy w czekoladzie.
Tak. Mhm.
Co tam jeszcze kupiłam?
Tak. Coś, coś jeszcze było.
Coś jeszcze kupiłam.
Ciasteczka.
A, ciasteczka.
I coś jeszcze chyba, nie pamiętam. W ogóle to, to nie jest produkt e, Ani, ale po prostu są na jej sklepie internetowym, dlatego stwierdziłam, że wybiorę. Chociaż następnym razem, jeśli bym coś kupowała, to chyba bardziej bym wolała kupić to ciasto na brownie. Nie wiem, jeśli ktoś z Was próbował, dajcie znać, czy warto, ale wyglądało na zdjęciu dobrze. Dobra, zmienię ocenę dziewięć na dziesięć. Zrobiło się już trochę późno, więc ja przygotuję teraz sałatkę z kurczakiem i rukolą. Tak prezentuje się danie. Hmm, dobra sałatka, daję takie osiem na dziesięć. Ja chyba bym dodała sobie tutaj ewentualnie jakąś grzankę albo, nie wiem, pieczonego ziemniaka albo batata. Ale generalnie bardzo smaczne, fajnie czuć musztardę i to masło orzechowe. I spoko. Ja tylko dodałam sobie trochę wody do tego sosu orzechowego, tego, żeby był on dosyć gęsty. I jak dodałam sobie gorącej wody, to ta gorąca woda trochę rozpuściła mi to masło orzechowe, wtedy lepiej udało mi się połączyć te składniki. I ten sos też właśnie jest go wtedy więcej i można sobie, wiecie, spokojnie polać na całą sałatkę. Także ewentualnie mogę taki tip polecić. Sprawdzę sobie jeszcze w ramach deseru po tej sałatce te dwa smoothie, które będzie lepsze. No dobra, to zaczynamy test. Ładnie pachnie to truskawkowe. To też ładnie pachnie, obydwa pachną ładnie. Ojej, dosyć kwaśne. Okej, tak bym miała powiedzieć różnicę między tymi dwoma, to to jest kwaśne, to jest słodkie. Więc no nie wiem, chyba zależy na co macie bardziej ochotę danego dnia. Chociaż mi chyba bardziej pasuje ten słodki. Ten z ananasem i acerolą. Gdybym miała oceniać te produkty, to mm, temu daję osiem na dziesięć, temu daję dziewięć na dziesięć. Myślę, że spokojnie. Spróbuję sobie teraz jednego i zobaczymy, czy są dobre. Ale myślę, że tak. W sensie, jeżeli ktoś lubi orzechy laskowe i czekoladę, to nie ma czego nie lubić tak naprawdę. Hmm. Są smaczne i słodkie. I patrzę, że w składzie jest cukier trzcinowy. Trzcinowy, trzcinowy. Boże, nie umiem się wysłowić. Trzcinowy. Więc są, no, słodkie. Po prostu myślałam jakoś tak, że one będą w takiej gorzkiej polewie z czekolady. Ale nie, są spoko. Myślę, że powinny raczej każdemu smakować. Dzięki za oglądanie. Cześć!